Teraz odgrywacie teatr.
Dziękuję. 12 głosów za. Kto jest przeciw? 7 głosów wstrzymujących.
Ludzie muszą mieć spokój.
Też żeśmy tak dokładnie oferta tańsza. Wziąć tą winę wszyscy na siebie, jako radni. Nie jedna osoba. Taki pogoń, chcąc psa uderzyć, kija się znajdzie.
Tu nie jest żonglerka, widzimisię.
Rzeczywiście zasługuje na nie byle jaką nagrodę.
Przyjdzie czas, będzie pani odpowiadać, myślę. Tak, panie przewodniczący?
Regionalnej Izby Obrachunkowej w Szczecinie w osobach.
Nie wykonano dochodów na kwotę 4 321 629 308 się zajmuje.
72 tysiące 312 tysięcy 322 tysiące.
Co nie licuje z powagą radnego. Zapomnieliście, do jakich celów zostaliście wybrani i czego oczekiwali od was wyborcy, oddając na was głosy. To wasza wina.
I proszę nie wprowadzać rady w błąd.
Ten teatr został oparty o scenariusz napisany i ustalony prawdopodobnie na trzecim piętrze. Zanim Rada przystąpiła do procedury absolutorium, przecież my już znamy wynik głosowania tej Rady. Wystarczy powiedzieć, mamy większość i to nie udzielimy absolutorium. I tyle.
Jak do tej pory jeszcze się nie zdarzyło, żeby był w grupie, która stanowi mniejszość w Radzie. I nie oswoił się z takim postępowaniem. A musi się oswoić, przynajmniej do końca kadencji. Związanych z produkcją ciepła.
Sumę, którą trzeba zapłacić.
Panie burmistrzu, panie, panowie, proszę zauważyć.
Mogę sobie rękę podnosić ile...
Panie prezesie, ja panu udzielę, ja widzę, tylko najpierw radni się wypowiadają i to radny major ma, nie ktoś inny.
Chciałbym odpowiedzieć na pytanie pana Hołubczaka.
Ale poczekajmy, spokojnie, poczekajmy. Ja nie zamykam dyskusji. Proszę nie stukać i zachować się porządek.
Znając zwyczaje pana przewodniczącego, najprawdopodobniej nie będzie możliwości powiedzenia prawdy.
7 osób.
Stachu, zróbcie koło
7 osób, przedstawiciele.
Też mnie zabolało, poczułem się po prostu jak gówniarz, kiedy po prostu... Już niedługo to erekcji z tego tytułu dostaniecie i będzie coś tragicznego po prostu. Nie można tak. Nie można tak robić. Po prostu żyjemy w świecie realizmu i trzeźwości.
Bliżej mikrofonu.
Radny.
A to tobie narobili kupy do wody. Rozumiem. Proszę pani.
Ci ludzie już są na zasiłku opieki. Pan mi odpowiedział, i co z tego? Przyjdzie komornik. Ja mówię, co zabierze z tej rodziny ten komornik?
Proszę, bo naprawdę zakończę pani rozmowę. Proszę na temat. Nie bawmy się.
A to nie... To był temat.
Traktujmy się poważnie. Dyskutujemy o wykonaniu budżetu, a bez wybiegów osobistych.
To krótko.
Ma pan wnuki już?
Natomiast to, co pan sobie wymyślił na podstawie tych liczb, jest totalnie nieprawdziwe. Pańskie wnioski są zgoła fałszywe i nie mają żadnego uzasadnienia.
Nie chcę już komentować, bo to, co ja dzisiaj powiedziałem, to ani jedna setna nie jest tego, co inni już dzisiaj powiedzieli.